Pytanie, na które będę szukał odpowiedzi w tym filmie, brzmi następująco. Mamy prostownik yy, niezbyt rozbudowany, zwykły, standardowy, nie za drogi. Yy, kiedyś mówiło się na nie, że to jest tyrystorowy, teraz tam są triaki. Więc mamy taki prostownik i tym prostownikiem ładujemy akumulator. Chcemy zmierzyć, jakie jest napięcie. Napięcie ładowania, bo często są to prostowniki nieautomatyczne, jeszcze starszego typu, z ręczną regulacją natężenia prądu ładowania. Czy można do tego celu użyć tani, zwykły woltomierz? W czym tkwi problem? Prostownik tyrystorowy zasila nasz akumulator prądem impulsowym. Nie jest to napięcie stricte wyprostowane i wygładzone, tylko ma jakiś tam kształt bliżej w sumie nieustalony. Możemy się go domyślać, ale tak naprawdę trzeba sprawdzić jaki. I czy wewnętrzna pojemność i rezystancja akumulatora spowoduje, że taki prąd zniekształcony, takie napięcie zniekształcone będziemy w stanie zmierzyć przyrządem, który do tego celu dostosowany nie jest. Jeżeli mamy woltomierz, na przykład taki tani woltomierz, ustawimy na zakres D C, to ten woltomierz spodziewa się, że będziemy mierzyć napięcie stałe, a nie przebieg zniekształcony, impulsowy o zboczach w dziwnym kształcie. Ponieważ nie mam taniego woltomierza panelowego, który w tych rozważaniach tutaj powinien być użyty, taki, który można kupić na Allegro za kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych, no to użyłem najtańszy multimetr, jaki chyba można dostać. Tu jest akurat D T osiemset trzydzieści osiem, czyli seria D T osiemset trzydzieści, najlepsze multimetry świata i będę się tego trzymał. No i co dalej? Prostownika, tak, takiego typu prostownika też nie mam. Mam prostowniki, które są bardzo zaawansowane, więc musiałem prostownik sobie zrobić. Z czego się robi prostownik? Transformator toroidalny, tutaj jest A S sto dwadzieścia V A. Proszę, to jest ten transformator od halogenów. Do tego ściemniacz, taki zwykły ściemniacz. Akumulatora samochodowego również nie chciało mi się przynosić, więc użyłem akumulator A G M. Czy tego typu akumulator sprawdzi się w tym teście? Tak, ponieważ generalnie ma parametry gorsze od akumulatora samochodowego. Akumulator samochodowy zazwyczaj ma bardzo duży prąd, minimalną rezystancję, więc powinien to wygładzać jeszcze bardziej. Czy zastępstwo w postaci ściemniacza i transformatora oraz, co jest też istotne, mostka prostowniczego, to jest chyba dwudziestopięcio albo pięćdziesięcioamperowy taki zintegrowany mostek tani, może zastąpić niedrogi prostownik kupiony w sklepie. To jest dokładnie to samo, tylko brakuje obudowy. Może nawet ściemniacz jest odrobinę lepiej zrobiony. Co będę mierzył? No bo trzeba to sprawdzić. Będę mierzył pulsację, która występuje w mierzonym układzie. Układ wygląda tak, że prostownik doprowadza mi tutaj zasilanie do akumulatora. Po drodze występuje amperomierz, więc natężenie prądu ładowania będę mierzył tutaj tym przyrządem. Później zrobię zbliżenie tak, żeby było widać ustawienie przełączników, to będzie można od razu sobie przypomnieć, który multimetr co mierzy. Więc tu kończę, kończy mi się prostownik. Stąd pobieram dopiero sygnał na ten rozdzielacz i z tego rozdzielacza zasilam trzy woltomierze. Raz, dwa, trzy oraz oscyloskop. Dlaczego trzy woltomierze? To jest woltomierz ustawiony na zakres napięcia stałego i to jest woltomierz ustawiony na zakres napięcia stałego. O, D C dwadzieścia woltów. O, proszę, będzie większa dokładność. Powinny wskazywać w miarę to samo. Jest w tej chwili trzynaście voltów i piętnaście setnych, trzynaście voltów i trzynaście setnych. Jak widać, pokazują prawie identycznie. Przy czym za cenę tego można kupić jakiś wagon tych. Więc zważywszy na różnicę w cenie, to pokazują dokładnie to samo. Ten woltomierz jest ustawiony na zakres napięcia przemiennego. On jeszcze potrafi mierzyć jednocześnie stałe i przemienne, jest tylko zakres napięcia przemiennego, czyli de facto będzie mierzył nam pulsację. Dlatego aż tyle tych woltomierzy, ponieważ ten jest woltomierzem napięcia stałego jakby wzorcowym, napięcia przemiennego do pomiaru pulsacji. Tutaj będziemy sobie kontrolować, kontrolować prąd ładowania. A na tym woltomierzu będziemy odczytywać te wartości, które nas interesują, porównywać z tym multimetrem, ponieważ ten woltomierz ma zasymulować tani LEDowy panelowy woltomierz, który można kupić na Allegro czy w sklepie. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem to w miarę dokładnie. Oscyloskop pokaże nam dwa przebiegi. Tutaj jest napięcie sieci, to jest dokładnie napięcie zasilające prostownik, nie za prostownikiem, prostownikiem, tylko jeszcze przed regulatorem. Z tego względu, że posłuży tutaj jako synchronizacja przebiegów oraz będzie można odnieść wtedy napięcie podawane na akumulator w stosunku do napięcia sieciowego. To jest przebieg w ustawieniu tutaj dla sondy A C i ten przebieg czerwony również jest przebiegiem ustawionym dla napięcia A C i ten przebieg jest zbierany tutaj stąd. Czemu w ten sposób? Dlatego, że chcę zmierzyć pulsację. Nie chcę się bawić, czy to jest dwanaście woltów, czternaście woltów, jak to będzie zmierzać. Tutaj muszę ustawić miliwolty, mikrowolty, no nie, mikrowoltów akurat na tym <laughs> oscyloskopie nie mogę. Mogę ustawić taki zakres napięcia, jak, jakie pulsacje wystąpią. I to jest po prostu sposób na pomiar pulsacji napięcia stałego, czyli ustawienie pomiaru napięcia przemiennego.
Jeszcze słowo odnośnie pomiaru oscyloskopem. Nie będę nikogo zachęcał do e, oglądania tego filmu, czy innych moich filmów, ale będę zniechęcał do akurat naśladowania tego typu pomiaru, ponieważ tutaj jedna sonda mierzy bezpośrednio przebieg napięcia sieciowego, no, multimetry mi się wyłączają, a druga jest wpięta już po stronie wtórnej tutaj za transformatorem. W teorii można by taki pomiar wykonać za pomocą zwykłego oscyloskopu. Wpinamy się tu, wpinamy się tutaj, wiedząc co się robi, da się to zrobić. Ale jeżeli się pomylimy, to narażamy się na to, że tu, w tą część izolowaną po stronie wtórnej transformatora, izolowaną tutaj transformatorem, wprowadzimy napięcie sieci. Czyli możemy zostać porażeni. No, już więcej nie będzie oglądania żadnych filmów, więc zniechęcam do pomiarów oscyloskopem, przynajmniej na początku przebiegów napięcia sieci elektrycznej. Ja do tego pomiaru tutaj użyłem sondy izolowanej. Te dwa pudełka i światłowód zapewniają mi izolację tutaj galwaniczną od sieci energetycznej. Może nieco nadmiarowo, ale pomyłki chodzą po ludziach, lepiej, lepiej to zrobić w ten sposób. Przejdźmy w tej chwili do samego pomiaru. Przybliżę w tej chwili tutaj ekrany, żeby było widać to, co jest najważniejsze. Tutaj się nie będzie dziać nic, oprócz tego, że będę kręcił tą gałeczką i w ramach kręcenia tą gałeczką będę uruchamiał mój prowizoryczny prostownik do ładowania tego akumulatora. Tak więc przypomnę, natężenie, natężenie prądu stałego, pulsację, czyli napięcie prądu przemiennego, napięcie prądu stałego, napięcie prądu stałego, przebieg synchronizujący sieci elektrycznej oraz to, co chcemy zebrać stąd, czyli kształt przebiegu tutaj prądu ładowania, pulsacje, które tutaj wystąpią. W tej chwili nie ma tutaj podłączonego żadnego kondensatora. Jak widać, zaczynamy od napięcia trzynaście i dwie dziesiąte wolta prawie. Ten klik to było włączenie tutaj mojego ściemniacza, czyli sterownika prostownika tyrystorowego. Widać pierwsze zakłócenia. Jeżeli tego tutaj nie będzie widać, to jedna podziałka przebiegu niebieskiego odpowiada dwudziestu miliwoltom. Jedna podziałka na dwadzieścia miliwoltów. Zrobię jeszcze zbliżenie tutaj tego przebiegu, ale najpierw przeprowadźmy taką próbę. Doprowadźmy do tego, żeby napięcie wzrosło.
W tej chwili to są pełne możliwości tego mojego prowizorycznego prostownika. Sterownik tyrystorowy ustawiłem na pełne otwarcie. Nie osiągnąłem czternastu woltów w tym momencie, ponieważ po prostu uzwojenia transformatora są troszkę za nisko nawinięte. Mam prąd ładowania i tak na poziomie osiem dziesiątych ampera, więc bardzo wysoki. I jak widać, pulsacje tutaj nie przekraczają dwóch podziałek w tym wypadku, czyli dwie podziałki to jest czterdzieści miliwoltów. Woltomierz wzorcowy pokazuje trzynaście i osiemdziesiąt dwie setne, woltomierz tani pokazuje trzynaście i osiemdziesiąt siedem setnych wolta. Takie pulsacje to jest praktycznie prąd stały z jakimś tam minimalnym szumem. No dobrze, nie chcę naładować tego akumulatora. Wyłączę to w tej chwili i podłączę kondensator. Kondensator a, tysiąc mikrofaradów, dwadzieścia pięć woltów. Tutaj w tym całkiem fajnym rozgałęziaczu mam, o, może strzelić, uwaga. Dobra. Mam zaciski. Ok, siedzi, siedzi. To są pewne zaciski, bardzo, bardzo dobrze to działa. Zobaczymy, jaki będzie w tej chwili kształt przebiegu. Ach, dodam tylko, że tutaj zbieram przebieg sondą oscyloskopową, więc jest podłączona bardzo blisko tutaj kondensatora. Ponieważ najbardziej interesuje nas tutaj oscylogram, to zrobiłem zbliżenie po prostu na ekran oscyloskopu. Uruchamiam. Ok. Zwiększam do końca. No i jak widać, pulsacje, jeżeli się zmniejszyły, to minimalnie. Wyjmę w tej chwili ten kondensator. Uwaga, odłączam. No ja nie zauważyłem efektu. Podłączę jeszcze raz. tysiąc mikrofaradów. Podłączony. Zobaczmy, jak na wpięcie bądź wypięcie kondensatora w układ zareagują te woltomierze. A nawet przesunę odrobinę obraz. W tym momencie mamy tutaj pulsację na poziomie dwunastu miliwoltów zmierzone przez ten multimetr i napięcia stałe. W tej chwili kondensator jest włączony. Odłączam. Podłączę go jeszcze raz.
Okay, czekamy chwilę. Wyjmuję. Wyjęty. No dobrze. Ostatnia próba. tysiąc mikrofaradów cały czas. Wpięty. Dobra. Wyjmuję. Jest. Przeprowadzę jeszcze jedną próbę. To było tysiąc. A. Och, nie złapię tego ostrości. sto mikrofaradów. Gdzie tutaj są oznaczenia? To powinno być widać. sto mikrofaradów. Ok. Wpinam. Wyjmuję. Jeszcze raz wpinam. Czekam na ustabilizowanie się. Wyjmuję. Mhm. Czyli tutaj przy stu mikrofaradach efekt jest chyba żaden. Jeszcze oscylogram. Wpinam. Widać efekt wpięcia. sto mikrofaradów. Wyjmuję. Ok. I na tym myślę, że można zakończyć ten test. Przy okazji, jeżeli ktoś ma w domu niepotrzebny ściemniacz, transformator, na który jeszcze przecież można dowinąć kilka uzwojeń, to można sobie zrobić całkiem przyzwoity prostownik do samochodu, jak widać. Koszt, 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 koszt mostka Greca to jest pewnie rzędu pięciu złotych w detalu. To to nawet nie wiem ile, pewnie około dwudziestu do trzydziestu złotych. Transformator najlepiej w tej chwili, jak wszyscy wymieniają oświetlenie na LEDowe, to po prostu z odzysku. Jeżeli dowinie się kilka uzwojeń, to będę w stanie tutaj podać wyższe napięcie, chociaż jak widać, w miarę gdy akumulator się ładuje, ja go celowo tutaj rozładowałem przed pomiarem odrobinę, czyli prąd ładowania się zmniejsza, bo akumulator zaczyna być naładowany, zwiększa się napięcie, także docelowo jestem w stanie uzyskać nawet tutaj po prostu w pełni naładowany ten akumulator dojść do tych czternastu i czterech, czternastu i pięciu dziesiątych wolta. Myślę, że tyle wystarczy testów wpływu kondensatora na pomiar napięcia przy ładowaniu prostownikiem tyrystorowym bądź triakowym.